W ciągu 10 ostatnich lat nie było gry, która wciągnęłaby mnie tak bardzo. ARC Raiders. Trochę jak w filmie Terminator, Matrix albo Oblivion. Śmiercionośne maszyny, które nie pozwalają gatunkowi ludzkiemu żyć na powierzchni. W połączeniu z czymś na wzór Mad Maxa, Fallouta i The Last of Us. Bo nigdy nie wiesz, czy inny gracz, którego spotkasz na swojej drodze, będzie twoim wybawieniem, zwykłym nieznajomym, czy największym zagrożeniem. Poza tym warunki post-apo, pozostałości po cywilizacji, zbieranie czego się da, z czego się da, cicha walka, głośna walka, upadek ludzkości oraz pomoc w jej odbudowie. Co mówisz, wnuczku? Chcesz, żebym opowiedział ci, jak się wtedy grało? Siadaj na kolanka i posłuchaj. Pamiętam, jak w pierwszych moich wędrówkach unikałem innych graczy. Nie wiedziałem, czego się po nich spodziewać. Robiłem proste zadania i nie znałem jeszcze mechanik gry. Był już czas na ekstrakcję z zebranym łupem, który znacznie mnie spowalniał. Widzę w oddali nieznajomego. Celuje do mnie z broni. Zastanawiałem się, dlaczego on do mnie strzela. I wtedy ten nieznajomy zaszedł mnie lewą flanką. Krzyczałem, licząc, że agresor przestanie. To była moja pierwsza krew. Wiedziałem, że to dopiero początek. Brudny i ranny powróciłem do Sapienzy. Ludzkość została zmuszona do życia pod ziemią oraz w ciasnych szczelinach górskich, polegając jedynie na surowcach dostarczanych przez łupieżców. Są to śmiałkowie tacy jak ja, szaleńcy, ludzie żądni przygód, jedyni na tyle odważni, aby opuścić miasto. Co dzieje się na powierzchni, zostaje na powierzchni. W nocy jest najniebezpieczniej. Większość napotkanych graczy to psychopaci, no i roi się od dronów ARC. Pamiętam, kiedy na nocnym niebie widziałem czerwone flary. To był piękny widok. Ale jest to znak, że w tamtym miejscu zginął łupieżca. Prawdopodobnie od innego gracza. Zagrożenie jest blisko. Kto będzie łowcą, a kto zwierzyną? Wnuczku, a ty wiesz, czym jest port kosmiczny? Podobno dawni ludzie korzystali z niego, aby rakietami dostać się do gwiazd. Bójdy na resorach, nie wierz w to.
Pamiętam, gdy pewnego dnia lizałem swoje rany po nieprzyjemnym spotkaniu z innym łupieżcą. Chciałem go dorwać. Podążałem jego śladami. Wtem w oddali usłyszałem syreny windy powrotnej. Czy to może być on? Usłyszałem skowyt innego łupieżcy. Ten drań wykończył kolejną ofiarę. Przyjechała winda, ale nie miałem zamiaru puścić go wolno. Zza pleców usłyszałem innego gracza. Postanowiłem jej zaufać. Postrzelona nieznajoma resztkami sił czołgała się do sterownika windy. Wyciągnąłem napastnika z windy, ciągnąc go za nogę i stałem się jego sędzią. Ciężko jest mi się do tego przyznać, wnuczku, ale miałem swoje mroczne chwile. Piękne czasy. Pokusa była zbyt silna. Niczego nie spodziewający się gracz. Moje kowadło wycelowane prosto w jego głowę. Zapytał.
Like why?
Odpowiedź była prosta. Dla satysfakcji. Następnego dnia Daily Quest motywował mnie do zadawania bólu innym graczom. Ale ja nie jestem bandytą, wnuczku, nie, ja jestem bohaterem.
Don't worry, don't worry.
Dlatego zabrałem ze sobą defibrylator.
A.
Tylko nie wiedziałem, jak się go używa. Następnym razem zrobię to lepiej. Następny raz nadszedł prędko. Nie pytam, strzelam, wyjaśnię to później.
That was for quest, sorry.
A później razem lutowaliśmy te zwłoki z wcześniej. To była piękna przyjaźń. Pamiętam burzę piaskową na pogrzebanym mieście. Pogrzebane miasto, wnusiu. Tam żyli dawni ludzie. Teraz większość miasta jest przysypana piaskiem. Pamiętam ten dzień, kiedy budynki ostrzeliwane były przez bombardiera. Tamtego dnia zabiłem Hindusa, wnuczku.
You think I said don't shoot me. I wasn't even armed. Now end. End me, dumb fuck.
Jest to lekcja dla każdego łupieżcy. Nie wybiegaj znienacka na innego gracza.
You piece of shit.
Zwłaszcza z wyciągniętą bronią.
I had no guns out, but you still shot.
Sorry, mate.
W tym świecie zawsze musisz być czujny, ale czasem się nie da. Pamiętam, jak z nieznajomym powaliliśmy bombardiera.
Fuck. Nice, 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 good job.
Nice. Let's fucking go. Damn, that was fucking hard as shit.
Nigdy nie wiesz, czy ktoś w tym momencie się na ciebie nie czai. Mądrość życiowa brzmi:
On the roof, probably.
to, co bierzesz ze sobą w podróż, może być tym, co stracisz. Czy miałem dobre relacje z innymi łupieżcami? Oczywiście, że tak. Pewnej nocy, gdy lutowałem korytarze, słyszę dźwięk otwieranych drzwi, wybiega gracz. A może by tym razem mówić, zamiast strzelać.
Yes. Don't shoot! Hey, Raider.
Owocna to była współpraca. Ach, tak. Kiedyś to było. Pamiętam te piękne widoki na błękitnej bramie. To taka dolina otoczona górami. Tam po raz pierwszy zobaczyłem skalę zniszczeń Ark Orbiterów. To właśnie one wymuszają na nas to, abyśmy w porę wrócili pod ziemię.
All Raiders, Ark on screen. 5 minutes left. 2 minutes left. Last chance to get out safely. I repeat, 2 minutes.
Kobiety, wnuczku. Tak, poznałem pewną kobietę. To było w nocy, na pogrzebanym mieście. Strzeliłem jej prosto w łeb. Mogła mnie wykończyć, ale tego nie zrobiła, bo to była mądra kobieta.
Hello?
Hey, don't shoot!
Don't shoot!
Hello there. Team up?
Sorry about that. Sorry!
Okay.
Thank you.
Okay.
Po wszystkim wyleczyliśmy swoje rany i współpracowaliśmy do białego świtu. Tamtego dnia udało mi się uwięzić skoczka. To takie spontaniczne dranie, których zachowanie ciężko przewidzieć. Lepiej ich nie lekceważyć. Brakowało, abyśmy teraz nie rozmawiali. Ech, tak, pamiętam, jakby to było wczoraj, kiedy razem z trzema śmiałkami wykończyliśmy królową. Było blisko.
O kurwa. Ja pierdolę. O kurwa. O kurwa. Nie. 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 Z królową się napierdalam, ty. Ale mi zajebała. Wlazła mi na hangar, ty.
Jest!
Ale dupło.
Ale dupło.
Hey, wanna team up?
To było moje drugie starcie z królową. Pierwsze zakończone zwycięstwem.
Wypierdalam.
Rozkręciliśmy ją na części i odeszliśmy razem ku zachodzącemu słońcu.
Let's head home at the East Elevator.
Ach, tak, kiedyś to było.
Wanna go back together?
A i tak, pamiętam. Pamiętam, kiedy na dawnym porcie kosmicznym gildia kilkunastu łupieżców pokona matriarchinię, a ja, nie wystrzeliwując ani jednego pocisku, przyszedłem na gotowe i ukradłem reaktor matriarchini. <laughs> Tak, piękne czasy.
If anyone has an extra core.
Revive, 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 please.
I got you, I got you.
Okay, thank you, bro. Thank you so much.
God damn it, I just wasted like 70K on the grenade launcher.
You brought a grenade launcher and got nothing?
Yeah.
Oh, sad. Come on, everybody, let's do the salsa.
Czy bywało strasznie? Tak. Pamiętam jeden z bardziej stresujących momentów, kiedy polowałem na rakietowców i uświadomiłem sobie, że Arc Orbiter, niszczący wszystko w promieniu kilku kilometrów, uderzy tutaj za 2,5 minuty.
O kurwa, ile? A do windy powrotnej mam 650 metrów.
Go to the West Trench hatch.
Aha. Aha.
Let's head home at the East Elevator.
Aha. Aha. Udało mi się jedynie dzięki tyrolkom oraz dzięki łupieżce, który został na powierzchni tak długo jak ja.
Hey there!
Kiedy jeszcze byłeś w jajach, wnuczku, tak wyglądała moja każda droga do szkoły i z powrotem.
Hey there! Don't shoot!
Appreciated.
Thanks.
Appreciated.
Ach, pamiętam. Była wtedy piękna pogoda. Straciliśmy 10 mężczyzn w walce z królową. Zostało nas kilku. Wszyscy się rozeszli, czas się kończył, a moje kalkulacje wskazywały na to, że nie zdążę uciec. Moje szanse malały z każdą sekundą.
Last warning. 2 minutes left. Head back immediately. The window is closing.
Kurwa mać. Szerszenie zostały ostrzelane. Uratował mnie
Thank you!
Hindus.
Hey, team up!
No, no, no. I can kill.
Oh shit, thanks.
I have key.
Powiedział mi, że ma klucz do włazu i możemy razem uciec.
Oh, thank you.
Później w kantynie opijaliśmy sokiem z opuncji pamięć poległych łupieżców. Następnej nocy, podczas polowania na skoczka, napotkałem kolejnego Hindusa.
Hello, Raider! I will help you.
Miał na imię Morfeusz.
I have a What the fuck?
Powiedział mi, że ten świat jest iluzją, po czym się rozłączył.
You can loot it.
I leave. See you.
See ya. Huh?
To było dziwne. Pamiętam, kiedy dołączyłem do bitwy o port kosmiczny. Bombardier, Bastion. Gdzieś w oddali ryczał rakietowiec. Z każdą minutą było nas coraz mniej. Przegraliśmy tę bitwę. Matriarchini wydała zwycięski ryk. Nie miałem amunicji, kończyły mi się zasoby. Zaryzykowałem rozkręceniem części, które z niej odpadły. Znalazłem wtedy dobry łup, ale jakim kosztem? Zginęło wtedy tak wielu dobrych ludzi. Opowiem ci, wnuczku, o legendarnym miejscu, które zna każdy doświadczony łupieżca. To było podczas burzy na tamie. Polowałem na kapusiów na najwyższym z budynków.
Nieszczęsna drabina. Tygodnie mijają, a pod nią wciąż pojawiają się nowe stosy ciał niedoświadczonych wędrowców.
Jezu. Oboje się dali nabrać i zeszli tą drabiną, Boże.
Była wtedy upalna pogoda, zasypany port kosmiczny, walka z bastionem. Kiedy rozkręcałem go na części, zaatakował mnie bandyta czający się na podobnych jak ja naiwniaków wierzących w społeczność. Po chwili z piasku wyłoniła się grupa nieznajomych, która wyleczyła moje rany, postawiła mnie na nogi i wyruszyła w pogoń za bandytą.
Kill that motherfucker.
Coś takiego nieczęsto się zdarza.
Don't shoot! Yes. Don't shoot!
Pamiętam, gdy szukałem potrzebnych części na pogrzebanym mieście. Powietrze było wilgotne. Wędrowałem tak przez jakiś czas przy pięknym zachodzie słońca, ale nie był to dobry dzień dla łupieżców. Zginęło wtedy wielu dobrych chłopów, a w oddali było słychać rakietowca, który wykańczał niedobitki. Napotkałem łupieżcę. Do teraz nie wiem, czy miał już dość tej tułaczki, czy może moja obecność go speszyła.
Hey there.
Świat ARC Raiders nie jest dla słabych. Pamiętam też, gdy widziałem, jak inny łupieżca walczy o życie, uciekając przed rakietowcami. Podjechałem wtedy do niego na tyrolce i powiedziałem prosto w mordę: chciałbyś taką tyrolkę, co? I pojechałem dalej.
A, wnuczku, pewnej pięknej, gwieździstej nocy testowałem Jowisza i zgładziłem nim 7 rakietowców. A innego razu w burzową noc testowałem gładziciela. Niosłem ze sobą sporo drogiego sprzętu. Porażka byłaby bardzo bolesna. Tej nocy Zeus był po mojej stronie. To był ostatni skoczek w tamtym sezonie. Dobre czasy. Mieliśmy jedzenia na tydzień. Wnuczku, to nie koniec historii, ale ściemnia się. Zanim pójdziesz spać, zostaw komentarz i łapkę w górę. Jutro, wnusiu, opowiem ci, jak w koopie z chłopakami sialiśmy postrach na Stella Montis. Jak wyznaczono za moją głowę nagrodę i o tym, jak bohater zmienił się w jeszcze większego bohatera. No bo w kogo innego. Pamiętam tą piękną noc, gdy polowałem Jowiszem na rakietowców, zestrzeliłem ich wtedy 20. Tak, wnuczku. Poza tym ubiłem Bastiona gołymi rękami. Jego działa użyłem do ubicia bombardiera, a później ujarzmiłem rakietowca i wróciłem na jego plecach do Sapienzy. Tak było, nie zmyślam.